Hej kochani, w tym filmiku otworzymy kalendarz Sinsaya. Jest to kalendarz z biżuterią i kosztował czterdzieści złotych. Mamy Wam do rozdania identyczny, dlatego zerknijcie na warunki rozdania w opisie. A teraz zapraszam do oglądania. Zaczynamy od pierwszego okienka. Wszystko, jak widać, jest zabezpieczone przez dodatkową folię. I mamy tutaj kolczyki w kształcie bombek. Lecimy do kolejnego okienka. Jest to okienko z numerem dwa. I mamy tutaj, jak widać, znowu kolczyki. Są to aż dwie pary kolczyków z koralikami, takie drobniejsze. Teraz okienko z numerem trzy. I jest to bransoletka ze śnieżynką. O, już widzimy, że w czwóreczce mamy pierścionek. Jest to pierścionek z gwiazdą. W okienku z numerem pięć, jak już widzimy, jest to bransoletka z gwiazdką. Teraz otwieramy okienko z numerem sześć. I jak widać, mamy tutaj komplecik. Mamy tutaj dwie pary kolczyków i naszyjnik. Kolczyki są z oczkami zielonymi i czerwonymi. Teraz czas na okienko z numerem siedem. I mamy tu kolczyki. Są one w kształcie takich świątecznych wieńców. Teraz otwieramy okienko z numerem osiem. Są to kolejne kolczyki z gwiazdkami. W okienku z numerem dziewięć mamy kolczyki z reniferami.
Przechodzimy do okienka z numerem dziesięć. I jak widzimy, jest to naszyjnik z zawieszką choinki. Otwieramy teraz okienko z numerem jedenaście i mamy tu kolejne kolczyki. Są to kolczyki z kokardkami, takimi prezentowymi. Kolejne okienko i mamy już trochę coś innego, czyli pierścionek z choinką. Okienko z numerem trzynaście. I mamy tu bransoletkę z choinką. Czas na okienko numer czternaście. I jest tu pierścionek ze śnieżynką. Okienko z numerem piętnaście. I tu kolejne kolczyki. Czas na szesnastkę. Są tu dwa pierścionki, jeden z oczkiem zielonym, drugi z czerwonym. Teraz czas na okienko siedemnaste. Są tu kolczyki z kokardkami. Kolejne okienko i kolejne kolczyki, tym razem z choinkami. Już jesteśmy przy okienku z numerem dziewiętnaście i są tu nieco większe kolczyki z gwiazdkami. Okienko z numerem dwadzieścia i tu jest naszyjnik z gwiazdką. Przechodzimy do dwadzieścia jeden. Tu są kolejne kolczyki, kółka.
Teraz okienko z numerem dwadzieścia dwa. I jest tu bransoletka z takimi dzwoneczkami. Przedostatnie okienko z numerem dwadzieścia trzy i są tu kolczyki. I już ostatnie okienko z numerem dwadzieścia cztery i mamy tutaj komplet kolczyki i naszyjnik ze śnieżynkami. Tak właśnie prezentuje się cała zawartość kalendarza. Dajcie znać, jak Wam się podoba i oczywiście zachęcam do wzięcia udziału w rozdaniu i do usłyszenia w następnym filmiku.